Jest pan przewodniczącym Sejmowego Zespołu do Spraw Rozliczeń Prawa i Sprawiedliwości. Jest pan również wiceprzewodniczącym Koalicji Obywatelskiej. Ale zacznijmy od rozliczeń. Za wolno?
Wydaje mi się, że nasi wyborcy mają takie przeświadczenie, że idzie ta praca za wolno. To trochę wynika po pierwsze z niecierpliwości, która przez 8 lat się gromadziła. Myśmy przez 8 lat czuli się tacy bezsilni wobec tego, co się działo. I stąd to oczekiwanie jest ogromne, żeby praca prokuratury trwała po prostu krócej.
Proponuje pan, żeby byli specjalni prokuratorzy, którzy zajmą się sprawami dotyczącymi PiS-u. Proponuje pan, żeby te sprawy były prowadzone w specjalnym budynku w Warszawie, czy poza Warszawą, czy w lesie gdzieś?
Znaczy, nie specjalni prokuratorzy. No już w tej chwili zajmują się specjalni prokuratorzy, tylko żeby zgromadzić grupę prokuratorów, którzy by wszystkie te sprawy, bo one są teraz rozproszone, są prowadzone w Płocku, w Rzeszowie, w różnych miejscach, żeby to wszystko prowadzić w jednym miejscu, dlatego że te sprawy się przenikają. Jeżeli prokuratura twierdzi, i słusznie, że mamy do czynienia ze zorganizowaną grupą przestępczą, no to wiemy o tym, że te grupy przestępcze w PiSie się przenikały. W związku z czym wiedza, która byłaby w jednym budynku, mogłaby pomóc, jedno śledztwo mogłoby pomagać drugiemu. Nadto taki budynek łatwiej chronić. Mieliśmy przecież w sprawie pana Mraza, w tym śledztwie mieliśmy do czynienia z przeciekiem z Prokuratury Krajowej dokonanym przez pewnie jakiegoś prokuratora powiązanego z PiS-em, tak jak tego prokuratora, którego nagrano, prawda, jak pomagał panu Romanowskiemu uniknąć odpowiedzialności po zawiadomieniu posła ówczesnej opozycji. Tak samo są prokuratorzy w Prokuraturze Krajowej i jest ich w tej chwili ciągle większość, którzy zostali nominowani do Prokuratury Krajowej przez Zbigniewa Ziobrę.
No właśnie, ale co z nimi zrobić? No przecież proponuje pan ministrowi sprawiedliwości zrobić selekcję prokuratorów?
Do cywila. Do cywila. Do cywila. Ależ oczywiście, jeżeli ktoś działał w taki sposób, że na przykład ci, którzy obsługiwali program Hermes, który był programem szpiegującym opozycję wprost, ci, którzy akceptowali używanie Pegasusa wbrew przepisom ustawy i do zwalczania opozycji, ci wszyscy i wielu, wielu, wielu innych, ci wszyscy powinni ponieść odpowiedzialność.
Do cywila?
To nie jest tak, że to jest rzecz bez znaczenia. I ta odpowiedzialność na czym polega?
Ale co? Ale to nie jest tak, że można prokuratora wyrzucić na bruk, czyli co, wysłać ich na urlop?
No, najpierw można na pół roku zawiesić, później możemy przyjąć w przyszłym roku ustawę, która to ułatwi. Może być postępowanie dyscyplinarne, które doprowadzi do usunięcia. To wszystko można robić. I myślę, że od tego by trzeba zacząć sprawy w prokuraturze, bo mamy około 1000-1500 osób nominowanych przez Zbigniewa Ziobro. Przecież oni są wdzięczni jemu. Przecież oni są ludźmi, którzy nawet jeżeli uczciwie pracują, to zawsze mają jakieś kontakty. To wszystko jest...
Czyli pan proponuje czystkę w prokuraturze, zacząć od zera.
Nie proponuję.
Ja przypomnę, że kiedy...
Nie. Od zera to już żeśmy zaczęli, panie redaktor. Śledztwo w sprawie Funduszu Sprawiedliwości obejmuje Zbigniewa Ziobrę. Natomiast to, co ja proponuję, to żeby wszystkich tych pisowskich prokuratorów zwolnić do cywila. To nie jest żadna wielka kara. Jeżeli chcemy mieć prokuraturę, która jest w przyszłości będzie oddzielona od Ministerstwa Sprawiedliwości, będzie niezależna, to przecież tę niezależność nie będzie robił prokurator, który wprowadzał Pegasusa. Tak mamy w tej chwili sytuację.
No dobrze, ale mamy doskonały przykład z prokuratorem Janeczkiem, który jest zastępcą prokuratora generalnego, jest prokuratorem do spraw wojskowych. I minister Bodnar, premier Donald Tusk chcą odwołania prokuratora, ale decyduje o tym pan prezydent, który na razie prosi o szczegóły. I co ma zrobić minister Bodnar?
W moim przekonaniu ustawy, które betonowały układ pisowski przed przejęciem władzy przez opozycję, są w sposób oczywisty niezgodne z konstytucją. Pan prezydent nie ma żadnych konstytucyjnych uprawnień w odniesieniu do prokuratury. Za bezpieczeństwo odpowiada rząd. W związku z czym dawanie mu kompetencji.
Ale dostał te kompetencje, panie mecenasie, dostał, panie pośle.
Tak, ale takie ustawy, które dawały kompetencje, na przykład prezydentowi do tego, żeby wyznaczał określonych urzędników Unii Europejskiej. No rząd tego zapowiedział, że tego nie będzie respektował. To samo powinniśmy zrobić w prokuraturze. Jeżeli były ustawy...
No dobrze, to co ma zrobić prokurator generalny, minister sprawiedliwości?
No o tym będziemy rozmawiać jutro na spotkaniu i pojutrze na spotkaniu.
Ale co, powinien go wysłać też na przykład na urlop?
No nie, wydaje mi się, że taką osobę, która jak pan Janeczko, to powinno się po prostu odwołać, uznając, że ustawa w tym momencie nie obowiązuje, a
No dobrze, ale odwołać, a prezydent decyduje o tym.
panie redaktor, PiS przed odejściem wprowadził do polskiego systemu cały szereg bezpieczników polegających na tym, ale te bezpieczniki są niezgodne z konstytucją, a konstytucję stosuje się zgodnie z artykułem 8 wprost, bezpośrednio.
Ale to wiemy, dlatego moje pytanie jest... Dobrze, czy...
W związku z czym rząd nie może, gdyby na przykład PiS wprowadził zasadę przed wyborami, że nie można zwolnić dyrektora departamentu albo w ogóle żadnego urzędnika bez zgody prezydenta. Mogli. No i co, my byśmy to mieli szanować? Przecież to jest bezczelne naruszenie zasad demokracji, to jest bezczelne naruszenie konstytucji.
Dobrze, ale rozszerzono prerogatywy pana prezydenta i co teraz?
No i teraz trzeba uznać, być może uchwałą sejmową, że te prerogatywy po prostu w świetle konstytucji nie istnieją.
A kiedy pan porozmawia o tym z ministrem Bodnarem?
A mamy spotkanie i jutro, i pojutrze. Jutro jest klubowe spotkanie, pojutrze jest zespołu spotkanie. Myślę, że będzie okazja, żeby te kwestie poruszyć. Wydaje mi się, że też jest teraz dobry czas, bo ja nie krytykuję pana ministra Bodnara. Uważam, że jego praca jest naprawdę bardzo ważna i to, co zrobił z prokuraturą, to, co stara się zrobić przy tym materiale, który ma, to jest naprawdę chapeau bas. Tylko że skończył się pewien taki trójskok wyborczy i teraz musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy zmiany następne w państwie polskim będą czekały na zmianę korzystną prezydenta, czy robimy to teraz, jak jeszcze wyborów prezydenckich nie ma. Ja jestem zwolennikiem i nasz zespół jesteśmy zwolennikami tezy, że to trzeba przeprowadzić tego lata i tej jesieni.
A premier Donald Tusk jest zwolennikiem tego, co pan mówi?
Pan premier zapowiedział przed wyborami, że będzie przyspieszenie. Powiedział to publicznie.
Ale czy jest zwolennikiem tego mechanizmu, o którym pan mówi?
To proszę zapytać pana premiera. <clears throat> Wydaje mi się, że...
Nie mam okazji. Panie premierze, czy przyjdzie pan do Kropki nad i? Nie słyszę odpowiedzi.
A może przynajmniej odpowiem na to pytanie jedno, pani redaktor. Wydaje mi się, że w tej chwili trwa po prostu dyskusja. Nasz dzisiejszy zespół i nasze 10 punktów propozycji to jest wkład do tej dyskusji. Ja się nie upieram na przykład, że propozycja uznania, że nie ma sędziów Trybunału Konstytucyjnego po tym, jak prezydent nie zaprzysiągł trzech prawidłowo wybranych, że wszyscy następni są nieważni, że to jest na pewno coś, co musimy przeprowadzić. Ale dyskutujmy o tym, dlatego że mamy dzisiaj Trybunał, który jest parodią, który jest kpiną. Pani Pawłowicz, która się zachowuje jak niespełna umysłu, wydaje jakieś zabezpieczenia. Za chwilę mi powiedzą, że nie możemy przechodzić do Sejmu, bo jest zabezpieczenie Trybunału Konstytucyjnego. Co to w ogóle jest, panie redaktor? Przecież to są ludzie, którzy są po prostu jacyś z kosmosu. Oni nie mają żadnej podstawowej wiedzy, jak funkcjonuje państwo.
No tak, no ale są z kosmosu, ale są sędziami Trybunału Konstytucyjnego.
Pani tak uważa, a ja mam wątpliwości.
Mają immunitety. No nie ja tak uważam.
Ja mam wątpliwości, bo jeżeli ktoś przyjął funkcję sędziego Trybunału Konstytucyjnego po tym, jak prezydent nie zaprzysiągł trzech prawidłowo wybranych sędziów, to nie ma tej wiedzy prawniczej, która wymaga konstytucja do bycia sędzią Trybunału Konstytucyjnego. To samo jest w KRS-ie. Mamy sędziów, neosędziów, którzy zostali wybrani w bezczelny sposób ze złamaniem konstytucji. Konstytucja mówi, wybiera trzy sędzi czterech, a oni sobie biorą 15.
No dobrze, ale to jak... No dobrze, no to co zrobi z neosędziami?
Wyrzucić ich, znaczy mówię o KRS-ie, trzeba zamknąć budynek i wybrać nowych sędziów.
No ale właśnie minister Bodnar powiedział, że to co ma wejść siłowo, wyrzucić? Nie zrobi tego.
Tu mam, no to jest jakby wkład do dyskusji. Mam inne zdanie w tej sprawie, jeżeli chodzi o mój pogląd prawniczy. Uważam, że sędziowie, ci, którzy są obecnie w KRS-ie, wybrani przez Sejm, oni nie są sędziami KRS-u. W związku z czym, jeżeli wchodzi osoba nieuprawniona do budynku, to powinna zostać przez ochronę zatrzymana, żeby nie weszła. To samo dotyczy neosędziów w dwóch izbach Sądu Najwyższego, o których Sąd Najwyższy w uchwale trzech izb powiedział, że nie są sędziami. No to dlaczego się ich wpuszcza do budynku i oni sobie wydają wyroki. No przecież to jest sprzeczne. Albo wybierzmy jeden system i powiedzmy, trzymamy się wyroków europejskich, trzymamy się wyroku TSUE, trzymamy się wyroku Sądu Najwyższego i wyciągamy z tego konsekwencje. No i wtedy będzie jakiś logiczny system, nawet jeżeli nam powiedzą, złamaliście ustawę, oni tak to mówią, cokolwiek robimy, mówią, złamaliście ustawę, będziecie siedzieć i tak dalej. No i tak to mówią, to przecież nic się nie zmieni. Natomiast my musimy to po prostu przeprowadzić, dlatego że
Bo to jest kpina, tak?
ja jestem adwokatem, pracuję codziennie w sądach, ja nie jestem posłem zawodowym. Przecież to, co się dzieje w wymiarze sprawiedliwości, to są jakieś żarty. Jest na przykład jedna pani sędzia w sądzie apelacyjnym, która słusznie uznaje, że wszystkie orzeczenia neosędziów nie istnieją. W związku z czym uchyla każde postanowienie.
Druga.
Drugi sędzia uważa inaczej. Jest dwoistość systemu prawnego, dwoistość systemu funkcjonowania.
I obywatel może zaskarżyć taką sytuację.
I obywatel jest pogubiony kompletnie, przychodzi do adwokata, adwokat nie wie. To zależy, pana orzeczenie zależy od tego, czy pan trafi na neosędziego, czy na zwyczajnego sędziego. Przecież tych neosędziów trzeba jakoś zalegalizować. Ale jak to trzeba zalegalizować? Musi być procedura w nowo wybranym KRS-ie. Myśmy zaproponowali tą procedurę, żeby wszyscy sędziowie zebrali się i wybrali ten KRS, żeby ich zaakceptować, żeby już nie było wątpliwości. Większość, być może część odpadnie w tej procedurze, ale większość jest przecież porządnymi sędziami i powinno się ich zaakceptować.
No tak, ale też mamy taką sytuację jak Mikołaj Pawlak, który był rzecznikiem praw dziecka, który był dyrektorem departamentu, który podpisał się pod Pegasusem, który okazuje się, że jako rzecznik praw dziecka wyciągał pieniądze, które były dla dzieci, na publikację książki Wandy Półtawskiej, czy o Wandzie Półtawskiej, na sponsorowane
No to jego nie wolno zaakceptować. Czyli pobożny, pobożny.
artykuły w tygodniku Niedziela i na pielgrzymki do Lizbony.
No też pobożny. No, po prostu oni sobie ze wszystkiego dokładali jeszcze jakąś fikcyjną swoją dewocję. Taki człowiek nie powinien być nigdy sędzią.
Ale został pan prezydent go nominował niedawno.
Ale nie było wniosku KRS-u. Jeżeli my przeprowadzimy procedurę faktyczną, kto nie ma uchwały KRS-u, nie sądzi. I prezesi, nowo powołani prezesi nie mogą takich osób dopuszczać, bo obywatele będą zaskarżać. To będą koszty. To już w ogóle dzisiaj sam koszt funkcjonowania neosędziów i tego ping-ponga, który się dzieje, że jest wyrok neosędziów, wraca sprawa.
No dobrze, ale panie pośle, czy pan podważa to, co robi prokurator krajowy, to, co robi prokurator generalny, że za wolno?
Przecież to są gigantyczne koszty dla całego... Ależ nie. Nie, ja nie podważam. Ja w niektórych sprawach z panem profesorem Bodnarem mam inne zdanie. W niektórych mamy wspólne zdanie. Niesamowicie go szanuję, bo to jaką on robotę zrobił teraz i jako rzecznik praw obywatelskich, to jest człowiek moim zdaniem jeden z takich no, herosów tego okresu ośmioletniego. To jest taka ikona, tak? Więc absolutnie bardzo go szanuję. Natomiast no nie we wszystkim, jak to prawnicy, nie we wszystkim się zgadzamy. Ja mam taką opinię, on ma inną. No, trzeba ucierać i trzeba w jakiś sposób dojść do konsensusu. Na pewno się z tego powodu nie pokłócimy.